Prosimy o opuszczenie pojazdu.
No. Także jestem właśnie na przystanku Piłsudskiego Urząd Marszałkowski. W tym momencie już mi sterownik się przełączył, zgasły wyświetlacze. 16:37, a czyli jestem o czasie. Dobrze, a co mi tutaj pokazywał rozkład? Nie, no dobrze. No dlaczego na minusie pokazywało, nie mam pojęcia. Stan licznika muszę sobie tylko spisać. 674 763 6 7 4 6 8 5 6 7 4 6 8 6. No i startujemy. Albo i nie wystartujemy, bo teraz muszę przeczekać, aż auta przejadą. Ja sobie w międzyczasie piszę kod brygady. Trzeba było przelecieć przez trzy pasy. No i tutaj co by sobie wpisać? O, wpiszemy sobie brygadę 22 przez 1. Tak. OK. I teraz tylko trzeba znaleźć przejazd techniczny. Chyba że takiego nie ma. Nie ma takiego tego, sobotni. Dobra, dajmy poprzedni. OK. Jest przejazd techniczny, dobra. Trzeba było troszkę poklikać. Teraz tylko, żeby się zielone zaświeciło, a tu mi pokazuje do przejazdu technicznego 438 minut. Także lada chwila zaświeci się zielone światło dla mojego kierunku. Pojadę sobie dalej. A cóż to galeria jeszcze czynna? Chyba już nie.
No i ciekawe, gdzie to szesnasteczka leci. Czy jedzie jeszcze na Kalinową? Raczej wątpię. Pewnie zakończy swój kurs przy przystanku Lubelska Szpital. Zaraz się na zajezdni spotkam z kolegą Zajawką, który właśnie 16 dzisiaj jeździ. O, autobusy prawie świecą pustkami. Zobaczcie, jak pięknie wygląda Rzeszów oświetlony. Niestety nie ma tego klimatu w związku z tym, że nie ma śniegu. Opa. Kręcimy kurdupelkiem po rondzie Jana Pawła II. Zjeżdżam na ulicę Lubelską. Tak, pogoda jest, jaka widzicie, deszcz trochę tak pada, więc wiadomo, zatrzymałem się, niech sobie pasażer pieszy przejdzie. I powolutku do bazy. Aż jestem ciekaw, sobie rzucę okiem na wyświetlacz, bo mi się wydaje, że jeszcze 17:12 ma coś jechać. Chyba że jest to kurs zjazdowy linii 51 do Lubelskiej. Aczkolwiek nie wydaje mnie się. Nie, jeszcze na Jasionkę jedzie autobus i 37 widzę. Ale dziwne, czyli są jakieś linie, które kończą później. No dziwne.
Także mamy pierwszy dzień, powiedzmy pierwszy dzień świąt, bo u nas taka Wigilia to niby święta, nie święta, ale taka najważniejsze spotkania z rodziną. Kolejne 2 dni świąt. No u nas się celebruje pierwszy i drugi dzień Bożego Narodzenia. W Stanach takim głównym dniem to jest jednak pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. W innych krajach już się tego drugiego dnia, czyli Szczepana, się tak nie obchodzi hucznie. U nas generalnie 26 grudnia jest kojarzony z tym, że już są otwarte knajpy, dyskoteki, chociaż na przestrzeni lat się to zmieniło. Kiedy zaczynałem w 2005 roku przygodę z taksówką, była właściwie w Rzeszowie jedna knajpa otwarta, z roku na rok przybywało tych knajp. Teraz już w Wigilię właściwie większość jest chyba po godzinie 20 otwarta. Ludzie wychodzą spotkać się ze znajomymi albo rodzinnie wychodzą do knajpy. Także na przestrzeni lat zmieniło się troszeczkę podejście. I jesteśmy na rondzie imienia rodziny Ulmów. Opa! Kręcimy kręciołka. Także jestem już bardzo blisko zajezdni. O. Skrzacik nie zadziałał, nie wybił kierunkowskazu. Lada chwila zakończę pracę, udam się na wieczerzę wigilijną. No a jutro znowu do pracy. Praca się opłaca, praca nas wzbogaca. Planowany czas według karty to jest przejazdu na, no znaczy czas na przejazd techniczny to jest 10 minut i tyle faktycznie mniej więcej wychodzi. Także dojadę sobie za jakieś 2 minutki, będę to parkował po prawej stronie, bo muszę zrobić pętelkę. Chociaż może gdybym autobus podniósł, to bym się obrócił szybko, to bym się zmieścił. Jak widzicie, gazowców część jest ustawiona pod dystrybutorami do tankowania.
Piloci niestety pracują. 905, dobrze. Musiałem sprawdzić, jaki mam numer taborowy, żeby w odpowiednim miejscu zaparkować. Tutaj macie, o proszę bardzo, zobaczcie sobie. Rzadko się to tak zdarza. Wjeżdżam sobie w miejsce postojowe, pozostałe praktycznie wszystkie wozy już stoją, tylko nie ma 902. Także ja w dniu dzisiejszym zakończyłem pracę, jeszcze tylko odniesienie dokumentów dyspozytorowi, wpisanie papieru w kartę przebiegu. Także ja Wam dziękuję serdecznie i do usłyszenia.